Sztrafbat czeka na rozkazy.
Potrzebny wam snajper?
Odwrót karany jest śmiercią!
Infiltruję.
IS-2 wyrusza.
Idziemy do przodu w takim razie.
IS-2 rusza zgodnie z rozkazem. Ciężki czołg jest ostrzeliwany.
Zacieśnić środek!
IS-2 przyjął rozkaz.
Dobrze.
Da, da.
I chodźcie.
Jazda.
Załatwiłam oddział.
Za ojczyznę mogą teraz umierać także bataliony karne.
Działo przeciwpancerne.
Da. IS-2 potwierdza cel. Tam jedziemy. Raz, dwa. IS-2 zgłasza się. Kontakt z wrogiem. Prawie mój żal. IS-2 w drodze. IS-2 rusza.
Chodź, zwabisz ich tutaj.
IS-2 przyjął rozkaz.
Gotowa.
Melduję się.
Skoro tego właśnie chcecie.
Józef Stalin uderza po raz kolejny.
Moje okulary. Ktoś widział moje okulary?
Zgłaszamy go. IS-2 potwierdza cel. IS-2 w drodze. Zaraz nas z MG-42. Przemieszczamy się.
Siostry rewolucjonistki będą ze mnie dumne.
Kolejny z głowy.
Pomóżcie zatrzymać krwawienie!
Tak, ruchy panowie. Czekamy na rozkaz. Bystra, bystra!
Atakują nas z prawej!
Zmusić ich do ucieczki! Strzelają! IS-2 pod ostrzałem wroga.
Ruscy atakują! Ten pancer już myśli, że nas dorwał! A!
Takie tamtędy.
Pięknie.
Ruszamy!
Co ty jeszcze potrafisz? Blitzkrieg.
IS-2. Działamy! Da, da.
Dowództwo zniosło rozkaz numer 227.
Ups.
Zgłasza się. Czekam na rozkazy. Kontakt. Czołg ciężki melduje kontakt. Strzelam na czołg wroga!
No załatw go, już nie ma działa.
Pancer w ogniu. Dobry strzał! Dajcie nam cel. Dotarło. Tak jest, towarzysz.
Wojny nie wygra się zrzędzeniem, tylko poświęceniem.
Ruszamy!
Towarzysz?
Ruszamy.
IS-2. Tak toczna. Zamówiliśmy karabin. IS-2 w drodze. Otrzymaliśmy wieżę z CKM-em.
Trzeba było to dawno temu zrobić.
Karabin przyszykowany. Przyjąłem rozkaz wymarszu.
Piechota wroga do mnie strzela.
Potwierdzam współrzędne.
No i teraz tak. Gdzie jest, są?
Trzeba coś zbudować?
Nie trzeba za mocno zbudować nic. Chodźcie, inżynierowie, naprawicie mi czołg.
Musimy się dostać aż tam, panowie. Gotowi!
Moździerze. Też tu.
Ustawić moździerz w tamtym punkcie.
Armaty tu się na niewiele zdadzą. Chyba żeby.
Dlatego ja służę w
Załoga, przemieścić działo polowe.
Ale skoncentruję was chociaż w jednym miejscu.
Czego wam trzeba?
A wy z tymi karabinami tutaj.
Załoga, wymarsz!
Oprócz tego jeszcze tak, potrzebniej.
Potrzebni wam samobójcy? Batalion karny, ruszać się!
I to wszystkie siły się tu skoncentrują.
Da, przemieszczamy się. Kontakt z wrogiem!
Pod ostrzałem!
Trzeba coś... Saperzy, potrzebna naprawa.
Zbieramy się, kurwa jazda! Straciliśmy kolejne oddziały. Dotarło!
Zużyć wszystkie kule! Są już... Na co czekacie? Rusz! Brać ich, sobaki! Obrywamy z broni ręcznej!
Załatw tego Niemca.
Nie zasługuję na taką śmierć.
Nie ustąpimy przed mudakami!
Nie żyją!
Moździerze, słyszałem. Uciekajcie lepiej stąd.
Strażniki, czas na nas!
Atakują nas!
Strażniki, jazda!
Flarę.
Wiecie mnie?
Tu.
Wystrzelić flarę!
Jeżeli moździerze są gotowe do tego, żeby...
Otworzyli ogień!
Kto tu jest?
Uwaga na tamto działo! Za radziecki lud!
Potrzebujecie czegoś? Kontakt z wrogiem! Rozkazy przyjęte! Zgłasza się moździerz.
Dużo broni przeciwpancernej. A mnie interesuje tylko karabin maszynowy, żeby mogli saperzy podejść, snajperzy podejść bliżej. O, ależ fantastycznie.
Pamiętajcie, żołnierze! Trening i dyscyplina!
Co za kretyn stwierdził, że to dobry pomysł.
Da. Idę tam, gdzie jestem potrzebna. Do dzieła. Obrywamy! Tak. Załatwione! Znikam stąd. Zginął, zanim usłyszał wystrzał. Natychmiast wyruszam.
W dobrym miejscu ustawiłem te CKM-y.
Jakie rozkazy?
IS-2 melduje zabicie wroga.
Potrzebujecie mnie?
Dacie radę? Nie dacie rady.
Udaję się na pozycję.
Nie mogą nas ostrzeliwać bez końca.
Ruszam. Cel zniszczony.
O, nie ma po co wołać sanitariuszy.
Piechota zginie.
Oddział wroga martwy!
Wyruszam.
No i chodźcie w nagrodę zająć to miejsce.
Już tu leżę.
Jest nasz.
No i Berlin będzie nasz. Niedługo. Jeszcze jeden punkt im został obronny. Łyczek kawy.
Pojeb, który wpadł na ten plan teraz pewnie ryczy ze śmiechu.
Teren przejęty.
No i możemy cisnąć na lewo. Autozapis.
Towarzyszy, słuchajcie! Kończy się panowanie faszystów! Na tym placu znajduje się symbol ich plugastwa! Przejdziecie przez plac! Zabijecie każdego napotkanego Niemca! Nie zatrzymacie się, dopóki sztandar ojczyzny nie załopoce na dachu!
IS-2.
Za matuszku Rosję! Wperiod!
Pytanie, ile czołgów tam będzie.
Drogi do Berlina są ponownie przejezdne. Artyleria gotowa do rozmieszczenia.
No, w końcu.
Słuchajcie, mamy rozkaz od towarzysza Stalina nie niszczyć Reichstagu, zdobyć go!
Czekamy na rozkaz.
Chodźcie z tymi moimi działami.
Potwierdzam rozkaz wymarszu. Da?
Karabin w tym może kierunku.
Wperiod!
W tym.
Załoga wymarsz!
Moździerze gdzieś bliżej.
Da, dawaj. Przemieszczamy moździerz.
Snajperzy.
Piechota w nas strzela. Dobry strzał.
Tu.
Snajper w drodze.
Odpowiedzieć ogniem!
Gotowi! Jedziemy! Atakują nas!
W gotowości.
Komunistyczne świnie!
IS-2 melduje zabicie wroga.
Podjedź bliżej tym isem.
IS-2 rusza.
Coś mi się wydaje, że trzeba jeszcze jeden czołg kupić.
IS-2 w drodze. Taki los czeka naszych wrogów. Obrywamy od czołgu nieprzyjaciela. IS-2 przyjął rozkaz. Strzelać w pojazd!
Haubica 150 mm. Czyli potężnie uzbrojony.
Powstrzymać ich! Uwaga na środek! Osłabiają nas!
Czego wam trzeba? Działo przeciwpancerne.
Dzieło!
Jestem dobrze okopany, więc nie powinno się nic nie stać.
Tak jest, jedziemy.
Odjedź do przodu.
IS-2 pod ostrzałem.
Co były? To jest działo przeciwpancerne. Z flanki zejdziemy tego grubasa.
Ruszamy! W drodze! Jedziemy! Przemieszczamy się! Uwaga na działo! Spadamy stąd! Nie wkurwia się IS-2. Wyruszamy!
Jeden
I z dwa sobie poradził.
Czołg ciężki melduje się.
oddział wroga mniej.
Chodź tu.
IS-2 potwierdza cel. Uruchomić tę kupę gówna!
Czy on we mnie będzie chciał strzelać?
Już!
Osłaniaj swój teren!
Jedziemy! Jesteśmy w ich zasięgu! Do mechy!
Szkoda cię stracić, zbyt cenny jesteś. Wynoś się.
Iskra!
Gazem.
Trzymać szyk! Atakują środek!
Kiedyś muszą się skończyć! Potrzebne rozkazy. Za rodinu!
Sukinsyn mnie postrzelił!
IS-2 w ogniu IS-2 w drodze!
Tu, tego.
IS-2 potwierdza cel. Józef Stalin uderza po raz kolejny. Czołg ciężki w drodze.
Chodź.
Jedziemy!
Nic tu po tobie.
IS-2 rusza.
Gdzie są moi snajperzy? Chodźcie.
Potrzebny wam snajper?
I to bardzo.
Infiltruję.
Moździerz gotowy do działania.
To się przesuń bliżej, tu.
Moździerz wyrusza.
Drużyna awansowała! To był ciężki strzał. Strzelają do mnie z działa polowego.
To dopiero pech.
Jakie rozkazy? Szykować się do wymarszu.
Żołnierze w gotowości.
Sztrafniki wyruszają.
Uwaga! Działo polowe!
Poszło.
Trzeba coś zbudować?
Saperzy, brać narzędzia. Mamy robotę. Konieczne są naprawy polowe.
Dobra. Teraz tak.
Karny batalion. Zająć teren i pamiętać, że dla sztrafników nie ma szabrowania. Czego wam trzeba? Macie rozkaz zająć strefę nieprzyjaciela.
Tu jeszcze na dole powinna
Z broni ręcznej!
być jeszcze jedna haubica.
Nieprzyjaciel wybił nam kolejny oddział piechoty. Ostrzał pociskami zapalającymi.
Pięknie. To powinno was ostudzić wasze zapały.
Ruszać! Nie stawać! Zabezpieczyć. Obrywamy!
Polegają na KM-ach.
Dajecie im przerwać linię! Czuję ich strach! Zgnieść ich!
Ale celnie strzelają ci moi.
Sztrafniki zabezpieczyły strefę. Spadamy stąd. Nie jesteście na wakacjach!
Ił-2 zaczyna bombardowanie.
Ił-2 atakuje.
Pociski zapalające gotowe do wystrzelenia.
Straciliśmy oddział piechoty.
Zamiast odwrotu wybrali śmierć.
Piechota zginęła.
Kolejny trup!
Jezus Chrystus!
No bogato było.
Działo polowe w gotowości.
Dobrze, i o to mi chodziło. Oni poginęli. W tym momencie ja poproszę o jeszcze jedno oczko. Czy jest tu ktoś, kto chciałby... Ty jesteś mi.
Słuchaj, towarzysz.
Chociaż nie jedno... Podejdę jeszcze z jednym działem może do przodu. A gdzie ty jesteś?
Działo przeciwpancerne.
Tutaj.
Bataliony karne w gotowości.
Załoga moździerza w gotowości.
Utrzymać pozycję dla Matki Rosji!
Działo polowe w gotowości.
Może te dwa działa sobie podejdą bliżej, to postrzelają.
Działo przeciwpancerne wyrusza.
Ił-2 gotów do bombardowania.
Samolot szturmowy w gotowości.
Chodź.
Duchy, panowie.
Trzeba oczyścić tą południową flankę.
Mamy dostęp do batalionów karnych. Użyjcie tych tchórzy.
Jazda! Namierzyli nas!
Uciekać to zginie!
Za Rodino! Spadamy stąd!
Kiedyś zabraknie ludzi!
Ognia! Ognia!
Nadciągają wrogie czołgi!
Ruchy! Wyruszamy!
O!
Zbieramy się, kurwa, jazda! Działamy! Do mechy! Przeciwpancerni atakują!
Koncentrują się na naszym środku!
Działo przeciwpancerne.
Is, człowieku, potrzebny jesteś.
Jakie rozkazy? IS-2 potwierdza.
Czy dotarli?
Uwaga, załoga! Obrywamy!
Działo polowe w gotowości.
Żołnierze w gotowości. Rzucić ładunki! Leć ładunek podnieś! Dają bogacza!
Piechota wroga!
Ruchy, ruchy!
Szybko! Trzeba!
Uruchomić tę kupę gówna! Namierzyli nas.
Wycofaj się.
IS-2 przyjął rozkaz. Ja stawiam, towarzysz. Jedziemy, świetna robota.
Zniszczyć wrogiego pancera!
Ruszać się!
Trzymać szyk!
Karl? Czy to ty?
Nadciągają wrogie czołgi!
No, załatw go.
Tak?
Działo zniszczone. Strzelają z MG-42.
Karny batalion.
Bezczelne gnojki.
Czas na was.
Zniesiono rozkaz numer 227.
Trzeba dalej maszerować.
Podnieś MG.
Podnieście to!
Tu chodź.
Macie swój batalion karny obrywa! Towarzyszy do mnie! Ogoń!
Dobra.
IS-2 w drodze. IS-2 potwierdza cel.
Potrzebny lekarz!
Atakujemy piechotę.
Teraz tak.
Działo przeciwpancerne.
Chodźcie.
Odepchnąć ich!
Przemieszczamy działo.
Da?
Jest, 80.
Zgłaszamy gotowość do akcji.
Poproszę kolejnego Isa. Ma mi przyjechać tu. O, tu.
Da, towarzysz. W tamtą stronę. IS-2 wyrusza. IS-2 w drodze. IS-2 rusza zgodnie z rozkazem. Przemieszczamy się. Piechota wroga. IS-2 rusza.
Namierzyła nas piechota.
Cel?
Nie opuszczaj mnie!
Szturmowik przeprowadza atak.
Karabiny w gotowości.
Siły wroga neutralizują naszą strefę.
To chwilowe.
Mamy go!
Ciężki czołg gotowy do akcji.
Dobra.
IS-2 przyjął rozkaz.
Czego wam trzeba?
Załoga, przemieścić działo polowe.
Inżynierowie.
Trzeba coś wyburzyć?
Sprawdźcie, czy da się naprawić.
Wyruszam.
Potrzebujecie czegoś?
Mamy nową jednostkę.
Żołnierze w gotowości.
Potwierdzam rozkaz wymarszu. Działo przeciwpancerne wyrusza. Przemieszczamy działo. Obrywamy!
IL-2 może siać zniszczenie wśród wrogów.
Iliuszyn gotowy.
Niech to się już skończy! Strażniki w gotowości. Nie stać tak!
Uwaga na tamto działo! Skrzydlają nas z prawej!
Broń mi się zacięła!
Załatwili.
Granat!
Nieskromnie powiem, że to był piękny strzał.
Naprzód! Nie każcie mi się powtarzać! Ruchy!
Ach.
Już!
Tutaj w tym budynku jak zwykle siedzą. Naprawiliście Isa.
IS-2. IS-2 wyrusza.
Podjedź. Wy z tymi działami w tym momencie poproszę was tu.
Jedziemy. Czekamy na rozkaz. Szykować się do wymarszu.
Da, towarzysz.
Jakie rozkazy? Załoga wymarsz!
Potrzebne ciężkie wsparcie?
Potrzebne. Chodź.
Zawieźcie nas tam.
Wybijemy tu dziurę i przejdziemy dalej. Teraz tak, jeszcze bym poprosił inżynierów, żeby wybudowali mi skład amunicji, żeby szybciej się odnawiała.
Trzeba coś zbudować?
Armia Czerwona potrzebuje kolejnego składu amunicji.
Dzięki czemu będę miał dostęp do częstszych bombardowań.
Saperzy meldują kontakt z wrogiem! Środek się łamie! Powstrzymać ich!
Dawać.
Ostrzelać cel pociskami zapalającymi!
IS-2 zgłasza się.
Znieść zaporę.
Mamy cel.